Cześć, mam przed sobą czytnik PocketBook InkPad cztery i w tym filmie zaprezentuję Wam krótko działanie aplikacji Empik Go, która umożliwia dostęp do e-booków w abonamencie. Aplikacja ma tylko w zasadzie jedno zastosowanie, służy do pobrania e-booków, które dodaliśmy do naszej biblioteki, czyli po prostu przypisaliśmy do naszego konta, a za pomocą tej aplikacji możemy je pobrać na czytnik. Możemy też wyszukiwać te e-booki. Stefan Czeromski. Oznaczone chmurką znajdują się w chmurze. Możemy pobrać, przenieść do archiwum, oznaczyć jako ukończony. No to pobierzmy. Trwa pobieranie. Książka została pobrana, bo zniknęła aplikacja chmurki. Otwórzmy ją. Mamy ten sam interfejs aplikacji do czytania jak w przypadku innych. E-booki są otwierane w domyślnej aplikacji, e-booki z Empik Go są otwierane w domyślnej aplikacji do czytania. Są także widoczne z poziomu ekranu startowego i biblioteki. Tu są informacje o aktywnych abonamentach. Tutaj widzimy e-booka dodatnego ten, a w jaki tutaj podam Wam mały chwyt na wyszukanie e-booków z Empik Go w bibliotece. Wybieramy opcję formaty i szukamy takiego formatu P B D R M i w ten sposób tutaj mamy wszystkie e-booki pobrane z Empik Go.
I to było na tyle. Aplikacja w zasadzie służy tylko do pobierania e-booków na czytnik, które wcześniej przypisaliśmy na nasze konto, a albo po prostu oznacza to dodanie do biblioteki. No tą czynność niestety możemy wygląda, wykonać z poziomu aplikacji na urządzenia mobilne lub po prostu logując się na stronie internetowej. A aplikacja Empik Go służy tylko do pobierania e-booków, a same e-booki na czytniku PocketBook są otwierane w domyślnej aplikacji do czytania. To by było na tyle. Dziękuję, cześć.